O kurde widzowie! Walnęli! <laughs> Walnęli legendarny pierek! O kurde! Kurde, kurde, kurde. Dobra, mamy legówę. Mm, nie wiem, łapiłem w ten sposób. Kurde, zrobię screena, zdążę screena zrobić. Czy mnie zaskoczy? Yy, zapisz, zapisz. Dwie sekundy, jeden, dawaj. Yy, Exuda chyba. Trison. <laughs> Trison. Trison złapał. Albo się uda, albo Exuda. No właśnie. I Exuda, kurde. <laughs> Leguwa. Ja pierdykam, jak teraz legendy lecą. To niezła legenda. Ja cię kręcę. Jest, jest, jest. Naszyjniczek Hero. Dobrze, dobrze. Już tutaj emocje opadły. Mam nadzieję, że to będzie taki dobry wstęp do odcineczka. Taka leguwa Hero tutaj z kolosika. Subik z dzwoneczkiem oczywiście się należy. Jakaś łapeczka w górę i lecimy z kolejnymi locikami? Tak, z locikami. Szalony kolosik tutaj się wydupcyłem, ale pierek jest na normalu. Elegancko, elegancko, dzięki, dzięki. Wynosimy te mulciaczki, niestety tutaj fary od nas kocur padł, ale dobijemy tutaj w ten sposób. Jakiegoś Nukimoshi, jakiś hrabia, kurde. No, legendy tylko z kolosików, wiadomo o co chodzi. Dobra, lecimy z tym wojownikiem. Szkoda, że ja tu mam gierkę, kurde, powinienem fizyka ubrać. Ale no, no mniejsza, mniejsza. No ale ce... Nie, to krytyk z przebiciem. O panie, to dobrze, że miałem fizyka. jeden siedem mocy, dobra, dobra, dajmy podwójny. No a ten podwójny tak zblokowałbym, powiedział, mocno dosyć. Nie wiem, tutaj diamentowa. Albo dajmy lekki w sumie. Okej, typ już leży, elo. pięćdziesiąt ka dostał jeszcze. <laughs> Legenda dla mnie leci, widzowie. Widzowie, leci legenda, czuję to. trzy procent, dwa, jeden chyba już, tak, jest jeden. Kurczę, co to było? Co to było? Herołapki, aj, aj, aj. Wtedy się pomyliłem, ale teraz oddaję już mi legendarny naszyjnik. Dawaj, Kobea, dobijaj go. No, szybciutko. Kurde, nie legendarny, a heroiczny. Aj, aj, aj. Standardowo kolejna legenda. Oczywiście nie dla mnie. Cóż, co zrobisz? No, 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 no nic nie zrobisz. No, gratulacje, no, gratulacje. Przynajmniej Herokusza trafi do mnie, bo mam sto procent. Hehehe. Mamy mulherkę, przewidywana legenda. C B K zaklepał i... Kurczę, dwa unipierki. Napiszę im, dajcie pierki, dajcie uniacze pod ulepszenie.
Dobra, zobaczmy, czy się posłuchają, czy może ukradną. No oczywiście, że wszystko pobrali. Łodyr tutaj oddaje jednak mi dwa pierki. Do buźka, buźka. Widzowie, rozpoczęło się, wlatujemy. Kapłan, o, dotknąłem. <laughs> Z kapłana złapałem. <laughs> Kurde, jakiegoś uniacza dorwałem. Dobra, beczka. Rozpoczęło się, rozpoczęło się. Mamy tutaj oczywiście mm, namiocik z tropicielami herosów. Nie wiem, nie wiem, co oni tu ogarniają, kurde, bo coś, coś długo to trwa. Ale tu jest ludu w ogóle, wszyscy moi fani. Jak ostatnio nagrywałem Tropicieli Herosów, miałem około stu subskrypcji. No dzisiaj już prawie trzy tysiące. To są sami fani, sami fani. No dajcie tego zapa, bo już zaraz mnie szlak trafi, no. Mała zmiana plan-, planów, lecimy tutaj jednak kapłana. Na brata się kurde nie mogli zebrać. Zbierali się kurde pół godziny. Jeszcze dwadzieścia procent. No dawać szybko. No i subcio. Pięć uniaczy. Wspaniale. trzy procent. dwa. I kolos chyba szykuje tutaj legówę. No dawaj Aaron, dobij go. Kurczę. Ej, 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 ej. Hełmik. No dobrze, dziękuję bardzo. Dzięki, dzięki. Ja pierdykam. Pierwszy taki widzę. <laughs> Zirtenuir. No, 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 kur... Powiem wam, że ten tropiciel, święty braciszek, to jest, kurczę, całkiem mocny. Jak tam miał prawie sto procent, to on co chwila się lekał skubany. Więc tutaj w jakiejś małej grupce to tego się nie da w ogóle ubić. No i proszę, dwie runki. I w sumie śmieci. <laughs> No nie, no kurde, nie, runkę chcę. E, budki, nie wiem, możemy dać tak, bo pewnie nie będą tego łapać. Czy warto tego szukać? No kurczę, wtedy uniacze, teraz jakieś badziewiactwo, więc w sumie takie słabe te heroski, raczej tropiciele. Nie wiem, złapę coś? Pewnie budki. No i nic nie złapałem, kurde. Mamy już dyszkę w grupie, więc nie pozostaje nic innego jak zalosowanie tutaj. I mamy legerunki! Ja pierdykam! Ale fuks. To nieźle, kurde. Co chwila spada legenda. Dobra, czekajcie, damy w ten sposób i zobaczymy, zobaczymy. Ładnie im tu zalosowałem. Spróbujemy złapać e, legerunki, ale tymi heroikami też nie pogardzę, wiadomo. dwadzieścia pięć M do przodu. Dobra, złapmy tak. No, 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 no i hops, hops, hops. Kurde, nic nie złapałem. No w mordę kopane, no. Już tutaj chyba będą bili i zobaczymy, czy Wapor równie okaże się Fartowny jak Atka, no niestety nie. Trzy uniacze, więc lipa. Nie wiem, tutaj chyba się najbardziej opłaca łapać wszystko, więc złapiemy w ten sposób i mamy talizman, okej. Jeszcze tutaj na dziewięć zero, ale to nie dla mnie. A braciszek w kryjówce zaskoczył nas tutaj runką i czymś takim. Tego to nawet nie biorę. Tego też nie. Nie wiem, no łapiemy runkę, no kurde. siedemset pięćdziesiąt eserek przyda się. Wtedy legendy nie złapałem, to może teraz chociaż hero. Dobra. Okej. Hop. Kurczę. Zostałem wyznaczony, żeby dokonać tutaj jej żywota i słabo to wyszło. Dwa itemki, runka naszej. Ajajajajaj. Kończony braciszek. Napiszmy im to, żeby już dali F, bo tutaj szkoda czasu na to. <clears throat> Co oni tak turtują, turkują jeszcze? No ale grypy poszedł do końca turą. No nieźle. No nieźle. Zaklepał tutaj hełm fizyk, ale mamy hełm unikatowy i runkę. Dobra, zobaczymy, czy coś się złapie. Ale wątpię, wątpię. Ewentualnie może ta runka. No jednak nic. Mamy tutaj gracza Iemiaro. No. Hm. Zobaczymy, czy teraz swarci równie dobrze jak kiedyś. Już tutaj po R C ja sto procent. Nie chcę nic mówić. Mm. Chłopak przedłuża. A i tutaj krwawą szarżę zastosował. Zwykły cios z mojej strony za jeden procent. No tutaj już troszeczkę chyba ma tarapaty. jedenaście, jedenaście, osiem, osiem. On tutaj daje ten wampiryzm, żeby mnie chyba tutaj troszeczkę pogrążyć. Kurczaczki. No, jeszcze dałbym bandaż, no ale jak widzicie, mm, kiedy śmierć się do ciebie uśmiecha, to można jedynie odwzajemnić ten uśmiech. Także tak. Widzę, że tutaj już dali F na tym kapłanie. E, spadła potka. Heropierek to jest coś, coś um, zaskakującego, bo zwykle jakieś uniacze lecą. Kurde, ale ten pierek taki całkiem, całkiem, całkiem bym powiedział. Jeszcze chyba nie złapałem. Wynosimy tą piranię, dajmy tu od razu celny. Teraz podwójny wleci, to raczej go od razu wyniesie na strzała. Proszę bardzo, jaki tu farcik. No farcik, farcik, jasne, że farcik, no. No kurde, legend sobie nalotał. Jelo, Cebek go wyjaśnił, sto ka. Pozdro. Widzowie, moi fani, Ech, ten odcinek był cholernie pechowy. Sami widzieliście te legendy, co chwila, co chwila dla kogoś innego. Tutaj nie fart, tu, tu nie fart. No, no ciągle pech, ciągle pech, piach w oczy. Pokażę wam coś, pokażę wam coś. Spójrzcie, widzicie? dwieście dziewięćdziesiąty kolos, kurde, naszyjnik. Mroczny Malaga w grupie, złapał Barfanzo, okienko obok mnie. No pech, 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 ciągle piach w oczy i, i wszystko co najgorsze dla, dla, dla Malagi. Widzowie, przeszedłem się na trzy setki. Furion Zorin zbity. I spójrzcie.
O kurwa!
Lega. <laughs> No i leguwa, leguwa spadła. No kurde, z trzysetek chociaż leguwa. Pierwsza lega z trzysetek. No kurde, przynajmniej tyle. No, a teraz piszecie G Z-ki na czacie i pokczampy, no i w ogóle. Ech, udało się, widzowie, udało się. Przynajmniej tyle. Dobrze, jest. Mamy to. Nara.